Czy z Auschwitz dało się uciec?
Więzień Eugeniusz Bendera, pracujący jako mechanik, dowiedział się, że został wyznaczony do komory gazowej.
Zwrócił się wtedy do Kazimierza Piechowskiego z propozycją ucieczki.
W środku przepełnionego śmiercią i terrorem obozu zagłady ułożyli wielki plan.
Potrzebowali między innymi przygotować auto do ucieczki oraz zdobyć mundury S S. Zgadza się. Zamierzali wyjechać z obozu jako oficerowie.
Z czasem ekipa rozszerzyła się jeszcze o Staszka Jastera i Józka Lemparta.
W dniu ucieczki przebrani już członkowie naszej drużyny jechali samochodem w stronę bramy wyjazdowej.
Piechowski znakomicie udawał esesmana.
Sprawiał wrażenie oficera tak wysokiej rangi, że niektórzy Niemcy po drodze salutowali mu. Prawdziwego esesmana stojącego przy ostatnim szlabanie okrzyczał tak koncertowo, że ten natychmiast skoczył do szlabanu i zaczął go podnosić.
Zastępca komendanta obozu w Auschwitz Hans Aumeier mówił, że nie da się tego miejsca opuścić inaczej niż przez komin krematoryjny.
Nasza czwórka pokazała mu, jak bardzo się mylił.